Ja bardzo Państwa witam. Dzisiaj ja będę przedstawić ulicę Szeroka w Krakowie.
Kraków jeszcze tak jak dziś
Ulica Szeroka jest pod, położona w Krakowie, na Kazimierzu, w administracyjnej dzielnicy.
nie miał sobie takich sił. Może to ten deszcz, może przez tą mgłę, ale w każdej twarzy ciągle widzę cię. Wśród turystów rynek to nie znik.
No to dobrze.
Ktoś zakrzyknął głośno, błysnął flesz
Pierwsze pytanie. Gdzie jesteśmy?
na gołębi dwór.
W Krakowie.
Płaszcz zaczepił mnie,
Ja, tak. I Plac Stare Miasto i ulica albo plac.
wystawowy w tłumie gdzieś. Widzę cię, tak wiem, nie zrobię więcej zdjęć. Tak wiem, nie będę prosił, lecz tak wiem, to przecież żaden grzech. Tak wiem.
Kraków hejnał gra, tak wita mnie. Patrzy na mnie, jakby wiedział, że wracam po to, by choć na kilka
Strony idąc od tam.
zamknąć oczy i mocno
Od Placu Dominikańskiego.
O, tam, tak?
wierzyć, że
Tak, stamtąd.
Ale co to jest idąc od małego rynku? Martin?
widzę cię, tak wiem.
Co to jest idąc od małego rynku?
Jest to pierwszy lokal.
Nastolatki od lewej strony.
Lewej strony.
Pierwszy.
Pierwszy, pierwszy lokal. Lokal, pierwszy lokal.
Aha.
Nastolatki
Tak.
Po lewej stronie.
Tak.
od Małego Rynku.
Idąc od
Idąc od małego rynku, tak.
Widzę cię, tak wiem, nie zrobię więcej zdjęć. Tak wiem, nie będę prosił, lecz tak wiem, to przecież żaden grzech. Tak wiem.